Aresztujemy cywilów, którzy odmówili współpracy przy odnalezieniu Spidermana.
Tutaj, zanim Miles wróci, możemy chociaż dopilnować, żeby nikt nie był głodny. O, Peter, dobrze cię widzieć. Jak się czujesz, dobrze?
Ja dobrze, a jak ty się trzymasz?
Dobrze, choć jest ciężko. O, pozwól, że...
Spokojnie.
Nic mi nie jest.
Czy to nie ty mi radziłaś, żebym pogodził się z faktem, że jestem tylko człowiekiem jak wszyscy?
Ty i Ben. Zawsze obracaliście moje słowa przeciw mnie. Mam się świetnie, Peter. Jestem tylko zmęczona.
A gdzie Miles? Nie może ci pomóc?
Ależ pomaga. Odbiera artykuły medyczne z ośrodka pomocy. Antybiotyki znikają w mgnieniu oka.
Dobra. Odpocznij sobie trochę. A ja zorganizuję rozładunek i sprawdzę, co z Milesem, okej?
Dobrze. Daj mi chwilę, muszę uleczyć zranioną dumę.
No dawaj, Miles, odbierz. Nie każ mi się martwić jeszcze o ciebie.
Cicho, cicho! A miało być bez sensacji. Jak mogła to zrobić garstka więźniów? Jakby przeleciał tędy eksplodujący buldożer. Nie mogę wrócić. Fist potrzebują tych leków.
Słyszałeś głos, jaki wydała jego głowa, gdy walnął go ten duży?
Jak robalo.
Jak się go pozbyć? Może jeśli to zhakuję?
Przesłyszało mi się.
Ruchy, Miles. Chyba przeskoczę ten mur. W namiocie są pojemniki medyczne. Może pójdzie łatwo.
Widziałeś, jak on tutaj wszedł? Gość jest jak zwierzę. Obaj są po naszej stronie.
Gaza, jodyna, brak antybiotyków. Szukam dalej.
Ej wy, chodźcie tu!
Dobra, dobra, już.
To pewnie wiatr.
Centrala, u nas czysto. Powtarzam, czysto.
Możemy od razu przestać. Powiedz tylko, gdzie znajdziemy wasze dostawy i ich harmonogramy.
Tam też są jakieś zapasy. Muszę jakoś wyminąć tych gości.
Uwierz mi, nie chcę oglądać, jak tracą ciepła. Robi mi się niedobrze.
Dlaczego ci super goście tak się wzięli na wykończenie ośrodków pomocy? Coś z rozwoju. Chcą pokazać, że jest słaby, że nie potrafi ochronić miasta. Brzmi jak jakiś melodramat. Nieważne, byle pozwolili nam zatrzymać wszystkie zapasy, jakie znajdziemy.
No jasne, te cuda będą warte na czarnym rynku fortunę. Wykopujmy się przez to dalej.
Ludzie Sable zdradzili, gdzie są magazyny?
W końcu tak. A teraz Goliat sam ogarnia wszystkie miejsca.
Kolejny namiot z zapasami. Może tym razem. Trochę apteczek, zero antybiotyków. Muszą gdzieś tu być. Byle dalej od snajpera.
Kto to?
Więcej zapasów. Dalej, skrzynio, nie zawiedź mnie. O, amoksycylina. Bingo. Facet jest trochę przerośnięty. Znalazłem eksplodujący buldożer.
Trasy dostaw i harmonogramy. Już! Ja skazał!
Panowie, przepraszam. Mój wspólnik jest nieelegancki. Nie zna się na subtelnej sztuce perswazji.
O! Nie chciałem tego widzieć!
Co to było?
Sprawdź. Już!
Chyba mnie nie widział. Pora się zmywać.
Ktokolwiek tu jest, niech wyłazi! Nie mam czasu na zabawy.
Ten tunel.
Teraz bawimy się światłami? Pokiereszuję ci buźkę.
Wyłaź! Obiecuję, że cię nie zmiażdżę.
Żeby mnie tylko nie zobaczył.
Gdzie jesteś? Przestań się ze mną droczyć.
Jedyna droga prowadzi do niego.
Tracę cierpliwość. Grasz mi na nerwach!
Moment.
No wyłaź! Już! Nie podoba mi się to!
Idź. O, było blisko.
Nie się chować!
Za blisko. Muszę stąd spadać.
Dość tych gierek!
Jestem coraz bliżej wyjścia.
Się chowasz!
O kurde! Okej. Muszę stąd spadać.
Przestań się chować! Ej!
Może jak tam wejdę, będę bezpieczny.
Jak cię znajdę, zrobię z ciebie miazgę!
O tam, ten kontener.
Ha!
To moje wyjście.
Nie ukryjesz się przede mną!
To on musi otworzyć mi drogę.
Wyłaź już!
Raz, raz, raz!
Bawisz się w ciuciu babuszkę! Nienawidzę ciuciu babuszki!
Muszę powiedzieć May, że je mam.
Zostawcie mnie! Dawaj portfel! Pomocy!
Hej, zostaw go!
Duży błąd, młody.
Nie możesz tak traktować ludzi!
Że jak? Tak?
Haha, chłopak z ikrą.
Dobra. Biodra równo.
Co on kurna gada?
Jeszcze chwila i nic już nie wolno.
Wow.
Chcesz w papę?
Dobra, wyluzuj.
Chcesz w papę? Muszę popracować nad odzywkami.
Miles? Nareszcie się dodzwoniłem. Wszystko okej?
Hej, więc tylko nie świruj. Mam ci co nieco do opowiedzenia.